Hej! Słuchajcie, mam już nałożony podkład i chcę oczywiście jak najszybciej, jak najprędzej wykonać makijaż tą paletką Makeup Revolution sophx. To się tak wymawia, dla nas to jest takie troszeczkę, wiecie, ale daję radę. Eee, <laughs> no zobaczcie. Cały czas na to patrzę i nie mogę. Mm, coś czuję, że to będzie coś pięknego. Słuchajcie, jest taki upał, że no normalnie to bym się nie malowała, ale no po prostu muszę, muszę. No po prostu muszę, bo nie będę spała. Jeszcze raz bardzo Ci dziękuję, Ewcia, za, e, za te prezenty. No naprawdę sprawiłaś mi w ogóle tyle radości, że szok. Naprawdę. No a teraz jedziemy z makijażem, bo już nie mogę się doczekać. Ja już mam podkład nałożony. Nie wiem, czy mówiłam, chyba mówiłam. I teraz yy, czas na cienie. Więc tak, co my tutaj wymyślimy? Sobie tak wymyślę, że ten taki jasny nie będę robiła, yy, wiecie, dzisiaj mocnego makijażu, ani to nie będzie jakiś taki specjalny, żeby Wam konkretnie mm, pokazywać, bo mi się dość spieszy. Ale sobie tak, tak jak mi się wydaje, e, że będzie fajnie, to sobie tak oko pomaluję. I tutaj mam postawione lusterko. Niestety Wy nie możecie stać wyżej, a powinniście. No ale na razie nie ma takiej możliwości, bo nie mam nawet na co Was za bardzo postawić. I robię tak, wiecie. Nie wiem, po prostu, wiecie, jest tak gorąco, że chyba, że oszaleć można. No ten y, jasny taki, taki nawet naturalny bym powiedziała, będzie w załamaniu. O. Jeszcze troszeczkę, muszę kawę wypić.
Ładny kolorek. Dobra, teraz sobie damy, żeby nie było tak może za dziko, takiego y, troszeczkę ciemniejszego brązu, ale żeby to był taki bardziej naturalny makijaż, taki codzienny, taki na dzień po prostu, jak ja lubię. Damy ciemniejszego brązu. Ponieważ jeszcze nie znam tej paletki, to muszę najpierw tak popróbować, popróbować. No, ładne są pigmenty. Takie te naturalne nie są za mocne. Ta paletka jest taka yy, fajna, dlatego że są i takie cienie na wieczór, i na dzień. Naprawdę każdy chyba tutaj coś znajdzie dla siebie. Tak, yy, jestem przekonana o tym, że każdy by miał tutaj coś dla siebie. I teraz wezmę mały pędzelek i sobie tym małym pędzelkiem wezmę biały. I teraz takim skośnym pędzelkiem wezmę sobie taki dość ciemny brąz. Tylko tak tutaj. O. Sorry, że ja tak uciekam, ale do lusterka się zbliżam. O, bardzo ładny kolor.
Bardzo ładnie. Teraz go damy na dolną powiekę. Odrobinę, nie za dużo. No i widzicie, jak od razu ładnie oko wygląda. A tu, gdzie jest mój biały? Biały, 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 gdzie jesteś? Nie wiem, gdzie jest mój biały. Jest. Lubię to włosie w tych pędzelkach, bo to jest kozi włos i on jest taki bardzo miły. A tutaj co my sobie damy? Ja już widzę taki jasny, połyskujący. O, to będzie to. O, bombowy jest ten kolor. Normalnie bomba. Nawet można by było palcem go nakładać. Bardzo ładnie się komponuje. Go rozetrzemy paluszkiem. Bardzo ładne są te kolory. Naprawdę. Jeszcze tutaj widzę taki yy, cielisty. To sobie go dam. Tutaj.
O. Okej. Myślę, że to wystarczy. Taki delikatny makijaż, słuchajcie, na lato, bo nie ma co za bardzo szaleć, dlatego że jest naprawdę tak gorąco, że to ma wyglądać naturalnie, nie za chwilę, że będę się bała, że tu mi się jakieś wodospady zrobią. Odrobina tuszu. No. Bardzo ładnie, bardzo ładnie się rozcierają te cienie. Jakby ktoś pytał. To fajne są do blendowania. Fajnie się rozmazują. Rozcierają się fajnie, tak może powiem. No. Tak. Brwi tylko lekko przeczeszę. Nie ma sensu nic nakładać. I teraz z tej maksineczki wezmę sobie bronzer. Z tego. I każda z tych paletek, widzicie, jest inna. Każda ma coś w sobie, ale tą widzicie, jak już torturuję. <laughs> Rach, ciach, ciach. No. Odrobinę rozświetlacza. Ja zawsze rozświetlacz daję takim większym pędzlem, ale go zawsze tak spłaszczam. No. I gotowe. Bardzo ładne. Bardzo ładne. Dzięki bardzo. Dzięki bardzo. Lecę w ten upał. Ubieram się. Do później. No dobra, to może jeszcze błyszczyk. No dobra, teraz jest ok.
Dzisiaj będzie troszeczkę inny taki obiad, bo mam tak, kotlety sojowe, dzisiaj ugotowałam. Tutaj się kasza y, gryczana y, gotuje, a kotlety sojowe mam takie i będę je najpierw y, posolę, tam posypię pieprzem i tutaj mam jajko rozbite, tutaj będzie tarta bułka zaraz na talerzu i będę je smażyła, tak jak zwykłe kotlety i podam z kaszą i z surówką, czy tam z ogórkami. Taki będzie dzisiaj obiad.
No i tak wyglądają usmażone. Kasza dochodzi i zaraz idę jeść.